Ślęczysz nad książkami, próbujesz rozwiązywać jakieś zadania, czytasz ustawy, analizujesz, ale ciągle masz wrażenie, że nic nie umiesz z księgowości. Ciągle masz wrażenie, że ci nie po drodze. Trochę przysiadasz, coś robisz, potem jest przerwa, znowu sobie przypominasz i masz wrażenie, że z tą nauką rachunkowości tak naprawdę nie idziesz do przodu. Dlaczego? No właśnie, jak uczyć się rachunkowości? Cześć, słuchasz podcastu Księgowość po ludzku, gdzie odczarowuję cyferki, rozbrajam przepisy i obalam mity dotyczące księgowości i księgowych. Z tej strony Magda Hosiawa z Mentoris, twórczyni pierwszej w Polsce platformy do nauki rachunkowości online, coach i mentor z ponad 20-letnim doświadczeniem w finansach. Zapraszam do wysłuchania odcinka. Postanowiłam przygotować ten odcinek podcastu z dedykacją właśnie dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z księgowością albo wracają po bardzo długiej przerwie do ponownie nauki rachunkowości, które już się kiedyś uczyły, ale wielokrotnie się właśnie poddały. Podzielę się dzisiaj swoim doświadczeniem na bazie przeszkolenia kilkunastu tysięcy osób w księgowości, z jakimi najczęściej problemami borykają się takie osoby, jakie błędy przy nauce rachunkowości najczęściej popełniają i jak właściwie można ich uniknąć. Na początku powiedziałabym o takim podstawowym błędzie, który zauważam u bardzo wielu księgowych, początkujących księgowych, czyli tych, którzy zaczynają swoją przygodę z rachunkowością, że te osoby generalnie nie wiedzą, gdzie chcą pracować i w związku z tym, jakiej księgowości się uczyć. I ich podstawowym błędem jest to, że próbują uczyć się równocześnie wszystkiego. Co mam na myśli? Łapią za przepisy ustawy o rachunkowości, czyli chcą szkolić się w księgowości pełnej, równocześnie przerabiają przepisy o podatku VAT, o podatku dochodowym, no i najlepiej jeszcze gdzieś w tle czytać coś na temat podatkowej książki przychodów i rozchodów, czyli księgowości uproszczonej, taką mieć kompleksową tą wiedzę, tak być na bieżąco ze wszystkim i wszystko ogarniać. To ja tutaj ten pierwszy mit, że w ten sposób można się nauczyć rachunkowości, obalę, bo na bazie właśnie mojego doświadczenia wiem, że jeżeli próbujesz złapać te wszystkie sroki za ogon, jak mawia przysłowie, to tak naprawdę nie złapiesz żadnej. Co oznacza, że zbyt duża ilość informacji, a nie ukrywajmy, są to trudne rzeczy, które trzeba dobrze przerobić, zbyt wiele ich naraz powoduje, że tak naprawdę nie uczysz się i nie pamiętasz niczego. Co to jeszcze wywołuje? To wywołuje tak naprawdę to, że odechciewa ci się tej nauki, bo masz wrażenie, że nie idziesz w ogóle do przodu. Więc moja pierwsza rada, jeżeli borykasz się z takim problemem, jest taka, Żeby zdecydować, co właściwie chcesz robić. Idę w spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, w biura rachunkowe, ale rozliczone na księgowości pełnej, czy też idę w księgowość uproszczoną, czyli tą prostszą, od której sobie zacznę. I to jest pierwsza decyzja, którą trzeba podjąć, bo naprawdę to jest mit, że możesz naraz nauczyć się wszystkiego, bo wszystko ci się pomiesza. Jeżeli zdecydujesz się uczyć w pierwszej kolejności księgowości pełnej, czyli tej księgowości spółek z o.o., to też nie polecam równocześnie przerabiać wszystkich przepisów. Tylko najpierw opanować przepisy ustawy o rachunkowości i dlatego mój kurs podstaw najpierw uczy tych przepisów, a potem w kolejnym kroku dołączyć sobie przepisy podatkowe i o podatku VAT i to już jest u mnie w kolejnych kursach. Podaję to jako przykład, bo nie mówię, że te kursy są jakby wyznacznikiem tego, jak powinieneś się uczyć. Natomiast mówię o tym, żeby to robić etapami i małymi krokami. No i właśnie, kiedy o tym mówimy, to trzeba też zwrócić uwagę na metodę nauki. Jeżeli chodzi o metodę nauki, to dana metoda nauki nie jest dla każdego. Dlatego kiedy wspominałam Ci o kursie podstaw, o kursie rachunkowości średnio zaawansowanej przed chwilą, że ja buduję tą wiedzę etapami, czyli najpierw przepisy prawa bilansowego, potem ustawę o rachunkowości, to te kursy, które ja oferuję, które ja przygotowuję, to są kursy w wersji online. I czy ta metoda jest dla każdego? No, nie jest dla każdego. Dlatego, że jeżeli nie umiesz się zmobilizować do nauki, nie umiesz sobie wyznaczyć pewnych terminów w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, gdzie uczysz się rachunkowości, to niestety ta metoda dla Ciebie się nie sprawdzi. Dlatego ja powiedziałam, że te kursy nie są dla każdego, bo tą metodę trzeba lubić. Nikt nad tobą z batem, że tak powiem, nie będzie stał i nie będzie ci mówił, teraz siadaj i ucz się, bo przypada dzień nauki. To jest twoja odpowiedzialność, by to zrobić. To, co kursy, które ja oferuję, dają, to to, że możesz usiąść do tej nauki wtedy, kiedy ty zdecydujesz, bo to są materiały nagrane, więc to ty decydujesz, kiedy odtwarzasz i przerabiasz sobie te materiały. W związku z tym to jest metoda dla zdyscyplinowanych osób i dla takich, które są zmotywowane. O tej motywacji powiem więcej jeszcze za chwilkę. Natomiast trzeba mieć dyscyplinę i motywację tutaj, żeby się uczyć. Są osoby, które preferują uczenie się na kursach stacjonarnych albo na takich kursach, które są online, ale są organizowane na przykład na platformie Zoom w określonych godzinach. Takie osoby wtedy wiedzą, że w tych godzinach będą się uczyć, że muszą wtedy się zmobilizować. Oczywiście taka nauka ma swoje plusy właśnie w tym, że ktoś za ciebie mobilizuje, ale z drugiej strony, jeżeli w danym dniu źle się czujesz, nie możesz się skupić, no to jakby przepada ci ten materiał, bo nie da się tego ponownie odtworzyć, nie da się do tego wrócić. Było, minęło i już jest po wszystkim, tak? Jeżeli jesteś skupiony i dedykujesz te 8 godzin dziennie przez 2, 5 czy ile tam jest dni szkoleniowych, no to rzeczywiście możesz w tym okresie wyjść z dużą porcją wiedzy.
To, czy to jest dla Ciebie, musisz zdecydować sam. Tak jak powiedziałam na początku, widzę osoby, które bardzo dobrze sobie radzą w takich szkoleniach online i są zmotywowane i dają radę, ale są takie, które kompletnie się do tego nie nadają i rzeczywiście powinny iść na kursy stacjonarne. W związku z tym zwracam Twoją uwagę, żeby dobrze sobie zdecydować, co chcesz robić, to znaczy jak chcesz się tego uczyć. Można to sobie oczywiście przetestować. U mnie są to bezpłatne mini kursy, na podstawie których można zobaczyć, czy to jest wersja online. Natomiast jeżeli ona się nie sprawdza, to tak jak mówię, kursy stacjonarne będą tą lepszą opcją, czy te kursy organizowane w konkretnych godzinach i w konkretnych dniach też będą lepszą opcją. Co istotne, w szczególności jeżeli wybierasz naukę w formie online na takich kursach jak moje, czyli nagranych, gdzie to Ty się motywujesz, to naprawdę mega istotne jest to, czy jesteś w tym systematyczny. Jeżeli nie umiesz wygospodarować sobie konkretnych dni i terminów na naukę, albo powiedzieć sobie, w danym tygodniu na pewno robię x godzin, czyli na przykład przez 2 godziny przerabiam coś z rachunkowości. Jeżeli minimum raz w tygodniu, a najlepiej 2 razy w tygodniu nie siadasz do tych materiałów, to wierz mi, zapominasz, czego się uczyłeś, uczyłaś i trzeba wszystko powtarzać od początku. W kursach, które ja oferuję, zawsze są testy po danym module, więc bardzo dobrze jeszcze podsumowujesz sobie tą wiedzę i sprawdzasz, czy ty naprawdę rozumiesz i umiesz to, czego się nauczyłeś w kolejnych filmikach. Ja mam zresztą kursy podzielone na takie filmiki 5-10 minutowe, że po każdym właściwie jest jakiś quiz, jest przykład, więc cały czas sprawdzasz tą wiedzę. Natomiast, żeby to przyniosło najlepsze efekty, to koniecznie trzeba to robić właśnie systematycznie. Jeżeli z kolei jesteś na kursie stacjonarnym, to pomiędzy kolejnymi zjazdami ważne, żeby też sobie powtarzać tą wiedzę, żeby tego nie zostawiać, żeby przerabiać zadania. W każdym z tych wypadków jednak liczy się systematyczność, a przy kursach online tym bardziej. Więc pamiętaj o tym, żeby na początku usiąść sobie i zdecydować, czego w ogóle się uczysz, w jakich etapach to sobie zrobisz, jaką metodą to sobie zrobisz i że będziesz to robić systematycznie. To już jest 3/4 sukcesu. Ale co jeszcze jest bardzo, bardzo, mega ważne, to jest nasze podejście i motywacja na początku. Dlaczego? To, czy będziesz systematyczny w uczeniu się i czy będziesz posuwała się na kolejne etapy w tej nauce, czyli osiągała kolejne porcje wiedzy i naprawdę rozumiała, rozumiał to, co czytasz, czego się uczysz tak naprawdę, w dużej mierze zależne jest nie tylko od organizacji, czyli tej systematyczności, tego, że potrafisz sobie powiedzieć, ale ta systematyczność i ta chęć nauki będzie wynikała też właśnie z Twojej motywacji, czyli z tego, po co ja to robię. I teraz bardzo wiele osób zaczyna przygodę z rachunkowością na zasadzie, albo fajny byłby taki zawód, to ja może tutaj spróbuję, w sumie inni to robią, to ja bym też chciał. Dużo przedsiębiorców się za to łapie. Ja do tego podchodzę z taką pewną dozą rezerwy, dlatego że bardzo wspieram osoby, które wiedzą doskonale, co chcą osiągnąć. Natomiast te, które przychodzą, żeby spróbować, albo może ktoś tam jeszcze w rodzinie rozliczał, to ja też spróbuję, to chyba właśnie nie jest takie trudne. To już jest takie podejście, które bardzo łatwo może spowodować, że ten człowiek zrezygnuje. No bo księgowość, nie ukrywajmy, nie jest najprostszą dziedziną i tak jak mówiłam, szczególnie w Polsce przy zmieniających się przepisach podatkowych, to jest obecnie zawód, który jest pełen wyzwań i który wiąże się z ciągłą aktualizacją wiedzy. Po drugie, jeżeli myślisz o pracy w księgowości i wydaje ci się, w miarę rozumiesz, na czym ta praca polega, to przyjrzyj się sobie, szczególnie wtedy, kiedy czujesz się zniechęcony, zniechęcona nauką rachunkowości, czy nie masz w głowie na przykład takich myśli, nie pojawia ci się coś takiego, ale ja w sumie nie mam umysłu ścisłego i to pewnie dlatego ja tego nie rozumiem. Ja nie byłam nigdy dobra z matematyki, dobry z matematyki, więc to jest ten powód, dla którego pewnie nie ogarniam tego zadania. To są takie przekonania, które mamy, które powstały na bazie oczywiście naszej historii, naszego doświadczenia, w szczególności tego, co nam kiedyś rodzice mówili. Albo wiesz, ty z matematyki to nie jesteś dobry, ja też nigdy nie byłem, nie byłam. I my też to przejmujemy. I teraz myślimy, że jeżeli nam się noga podwinęła, to jest na pewno to. Jeżeli chodzi o umysł ścisły, to oczywiście, że będąc umysłem ścisłym, łatwiej nam będzie się uczyć rachunkowości. Ale jak możesz przeczytać sobie na mojej stronie kursyrachunkowości.pl, są tam opinie i historie osób, które wcale nie były umysłami ścisłymi. Jest dziewczyna, która skończyła psychologię, a jest księgową, że to wcale nie jest prawda. A dlaczego? Dlatego, że my przypinamy sobie łatkę umysłu ścisłego bądź nie właśnie na bazie tego, jak nam szła matematyka. A to, jak rozumieliśmy matematykę, bardzo często było uzależnione od tego nie tylko, jak my mamy zdolności, że tak powiem, matematyczne, ale też od naszego nauczyciela. W matematyce jest ten problem, że jeżeli gdzieś coś przegapisz w którejś klasie, tak, zaczynając tą swoją edukację w przedmiotach ścisłych, to potem ciężko jest to nadrobić i nam się już wydaje, że nie mamy umysłu ścisłego. Naprawdę ja bardzo wiele razy boleję nad tym, że osoby naprawdę mają predyspozycje takie właśnie ścisłe, a myślą, że nie, tylko dlatego, że w którymś momencie na etapie edukacji w szkole zgubiły się w tych cyferkach, no bo pani źle wytłumaczyła, bo byli chorzy, cokolwiek się działo. W każdym razie zbudowało to takie przekonanie. Bądź z tym naprawdę ostrożny, bo to zawsze można nadrobić, a to nie jest przełożenie 1 do 1 na rachunkowość, gdzie liczy się też znajomość przepisów, a nie tylko to, czy umiesz liczyć. Liczysz na kalkulatorze, w Excelu, więc weź to sobie pod uwagę, że to niekoniecznie musi być prawda. I tak jak mówię, gorąco odsyłam do strony internetowej kursy-rachunkowości.pl bez polskich znaków. Tam w zakładce opinie znajdziesz historię osób, które nauczyły się rachunkowości, a niekoniecznie były umysłami ścisłymi. Tak przynajmniej myślały. Po drugie, bardzo często osoby zaczynając naukę rachunkowości już sobie myślą, bo ta rachunkowość jest taka trudna, ja się tego nie nauczę. To nie jest dla mnie. Szczególnie jak wiecie, zaczynają zgłębiać trochę temat i się okazuje, że kurczę, ja tego nie rozumiem. Oczywiście, że księgowość nie jest najprostsza. Wspomniałam już o tym na początku, że jest dużo elementów, z których się składa i trzeba to robić z głową. Natomiast to, że to nie jest najprostsza dyscyplina, nie oznacza, że nie możesz się jej nauczyć, bo bardzo wiele osób było w stanie ją opanować. I to o różnych jakby możliwościach i predyspozycjach. Ja naprawdę w swojej pracy spotkałam bardzo wiele osób, które wydawało się, że są humanistami, a okazywało się, że jednak jeżeli miały dobrze przekazaną wiedzę i były w stanie to sobie na spokojnie przerobić bez stresu, to okazywało się, że rozumieją rachunkowość. Więc naprawdę wszystko jest dla ludzi, to próbuję powiedzieć. Co jeszcze mamy często w głowie? Mamy w głowie, że jeżeli nie mamy ukończonych studiów wyższych kierunkowych z rachunkowości, to nawet nie ma się co bawić w bycie księgowym i uczenie się księgowości. Wiecie, na fali jakichś postanowień noworocznych ktoś decyduje się, a spróbuje z rachunkowością, a potem z tyłu głowy ma taką myśl, no ale w sumie ja nie mam studiów wyższych z rachunkowości, pewnie mnie nikt do pracy nie przyjmie. No i tutaj też nieprawda, bo też mam w swojej historii spotkania z klientami, którzy się przebranżowili, którzy pracowali w zupełnie innych zawodach, a udało im się zdobyć pracę w księgowości. To, co Ci mogę zdradzić na ten moment, kiedy nagrywam ten podcast, to to, że rynek księgowych bardzo się zmienia. Ponieważ przepisy podatkowe zmieniają się tak szybko, potrzeba dobrze wykwalifikowanych księgowych rośnie na rynku. W ogóle ilość księgowych rośnie na rynku. I potrzeba na to, by byli, jest coraz większa. Bo choć przedsiębiorcy liczą pieniądze, to tak naprawdę każdy rozsądny przedsiębiorca wie, że specjalizowanie się dodatkowo w księgowości zabierze energię z rozwijania biznesu i że każdy powinien robić to, w czym jest najlepszy. W związku z tym dużo przedsiębiorców nie podejmuje rękawicy, żeby rozliczać się samodzielnie, szczególnie ci, którzy mają spółki, księgowość pełną, bo to już jest naprawdę trudniejsze. W związku z tym Nie bój się, że nie znajdziesz pracy. Trzeba być wytrwałym oczywiście, próbować ubiegać się o staż. Czy mówię, że to jest od tak? No niektórzy tak mieli, ale może być to ścieżka, gdzie będziesz musiała uzbroić się trochę w cierpliwość, ale jest to warte tego i rynek naprawdę ma bardzo duże potrzeby na dobrych księgowych, czyli księgowych, którzy rozumieją to, co robią. Więc jeżeli myślisz sobie, że musisz mieć studia wyższe, to oczywiście studia wyższe zawsze są mile widziane, ale nie muszą być to studia kierunkowe. Jeszcze jeden mit, który na koniec już tak, o którym chcę powiedzieć, to jest mit dotyczący tego, że trzeba posiadać certyfikat księgowy, żeby być księgowym. Część osób myli to z certyfikatem Ministerstwa Finansów, który był wydawany do 2014 roku. Od tego roku zawód księgowego został zderegulowany i tak naprawdę każdy może zostać księgowym. Kończąc dowolne kursy, studia, nie ma żadnej oficjalnej weryfikacji wiedzy księgowego na ten moment. W związku z tym każdy może zostać księgowy. Czy każdy utrzyma się na rynku? Na pewno nie. Dlatego, że rynek bardzo szybko weryfikuje nasze kwalifikacje, naszą wiedzę i to, czy jesteśmy w stanie tą wiedzę na bieżąco aktualizować, bo dobry księgowy w dniu dzisiejszym to księgowy właśnie, który jest w stanie śledzić przepisy i rozumieć je w miarę, jak są wprowadzane w życie. Z tym jest różnie oczywiście, bo czasami nawet ministerstwo nie wie, jak zastosować przepisy, które samo stworzyło, ale krok po kroku staramy się robić to dobrze, czyli staramy się śledzić wytyczne, objaśnienia i tak dalej, tak by ta praca była wykonywana poprawnie. Powoli będę kończyć ten dzisiejszy odcinek. W tym odcinku chciałam przede wszystkim pokazać Ci te najczęstsze błędy, czyli to, że nie wiemy, od czego zacząć, czego się najpierw uczyć, co w kolejnych krokach, że nie robimy sobie takiego planu nauki, że nie do końca jesteśmy świadomi, wybierając daną metodę, z czym ona się łączy, czyli żebyśmy sobie świadomie wybrali metodę nauki, tą, która jest dla nas najlepsza, czyli czasami nie spieszyć się, wstrzymać się, przetestować, co mi bardziej odpowiada i dopiero wtedy rozpoczynać naukę rachunkowości, by robić to regularnie, by robić to systematycznie i by starać się zwracać uwagę na te myśli, które się pojawiają w naszej głowie, a które właśnie dotyczą pewnych przekonań, na przykład tego, że ja nie mam umysłu ścisłego. Skąd one się brały, skąd one się wzięły? Kiedy one powstały w mojej głowie? Czy to przypadkiem nie są przekonania małego dziecka, które kiedyś właśnie gdzieś się zgubiło na jakiejś lekcji matematyki? Bo jeżeli tak jest, to to było na etapie tego dziecka, nie dzisiaj. W związku z tym możesz na spokojnie powiedzieć, ale teraz spróbuję i dalej iść naprzód. To, co chcę Ci jeszcze powiedzieć na koniec, to to, że nauka rachunkowości ma swoje wzloty i upadki, tak? Czyli ta ścieżka nauki ma takie swoje momenty, kiedy już idziemy do przodu, robimy duży postęp, a potem nam się wydaje, że stoimy w miejscu. Nie przejmuj się, to też jest normalne i to też chciałabym, żebyś wiedział, żebyś wiedziała na koniec, żeby się nie zniechęcać do nauki rachunkowości. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie przydatny. Bardzo Ci dziękuję, że wysłuchałaś tego odcinka do końca. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to jakkolwiek możesz zostawić jakiś znak po sobie, to zostaw, czy to w formie lajka, komentarza, łapki w górę, gdziekolwiek słuchasz i jakkolwiek można to zrobić. To będzie mi bardzo miło, jeśli pokażesz, że ten odcinek był dla Ciebie pomocny lub skomentujesz i powiesz, o czym chciałbyś jeszcze usłyszeć, co chciałbyś usłyszeć inaczej. Dziękuję jeszcze raz i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnym odcinku.